Przed nami przykładowe zadanie z użyciem akordów z alteracjami, z dysalteracjami, akordów wtrąconych oraz wyrzutni. Weźmy się za to w takim razie. Zadanie jest w tonacji E-moll, chociaż w sumie na końcu jest tonika durowa, ale to jest ta tonika z tercją pikardyjską. Wcześniej pojawia się najpierw tonika molowa, no i mamy jeden przy kluczu, więc to będzie tonacja E-moll. Zaczniemy od wypisania sobie dźwięków każdego z akordów. Każdego z akordów. To nam pomoże potem to jakoś zapisać w tej konstrukcji czterogłosowej. Pierwszy akord to drugi stopień, znaczy durowa subdominanta drugiego stopnia z septymą na tercji. Drugi stopień w e-moll to fis. Zatem od fis musimy zbudować czterodźwięk. Fis, A. Będzie tutaj cis, czyli ten dźwięk z odmiany doryckiej gamy e-moll oraz septyma E. Fis, A, cis, E. No a teraz to. Tu mamy dominantę nonową bez prymy na, na septymie i jeszcze ma kwintę alterowaną, obniżoną, mm, czyli będą to dźwięki nie ma prymy, czyli od dis od siódmego stopnia, jak mówiłem, dis. Teraz kwinta obniżona, normalnie byłoby fis, ale tu będzie F, e, septyma A i nona mała, czyli C. Dis F A C. Mhm. No i teraz tonika. Tonika ma być E, G, H, ale G jest opóźnione, czyli będzie A na G i H. Kolejny akord to akord wtrącony, a więc musimy najpierw rozpoznać, znaczy no rozpoznać, jaki akord jest następny, jaki akord jest no, chwilową toniką dla tego, dla tej dominanty. No jest to molowa subdominanta, czyli A C M. A C E to A-moll. Zatem dominanta w tonacji A-moll to jest E G I S H, E-dur. Tutaj ma być septymowy bez prymy z septymą dysalterowaną, czyli mm, E G I S H to Gis, H, no i D, które będzie dysalterowane, czyli des, dis, des, dis. Teraz e, to następne. Tak samo musimy najpierw rozpoznać kolejny akord, a jest to H, dis, fis.
A, dis, fis i dominanta w H-dur to akord fis-dur, e, czyli fis, Ais, cis, E, ale ten ma mieć obniżoną kwintę, czyli będzie fis, Ais, C, E. <clears throat> Tonika do H, dominanta znowu wtrącona. Tym razem mamy wyrzutnię. Dominanta jest wtrącona do akordu, który potem nie następuje. Ehm, czyli tak, najpierw musimy rozpoznać, do jakiego akordu jest wtrącona dominanta. Mol, mol subdominanta, czyli A C E. Dominanta w A C, do A C E to jest, czyli do A-moll, to jest E-dur. E-dur septymowy, E G I S H D. No to zapiszmy. E G I S H D. Natomiast w tym miejscu zamiast A C E będzie drugi stopień obniżony, czyli od F, F A C, to jest zawsze durowy trójdźwięk F A C. No i dominanta septymowa z kwintą obniżoną, to jest H, D, F właśnie i A. H, może troszkę niżej zapiszmy. H, dis, obniżona kwinta byłoby fis, ale jest F i A. I durowa tonika to E G I S H, ale mamy opóźnienie. A, G I S, H. Dobra, no najważniejszą robotę mamy już za sobą. Teraz trzeba to tylko, <laughs> tylko no, zapisać nutami w odpowiedniej kolejności. <clears throat> Bas jest ustalony właściwie od początku do końca zadania. Jest podany zawsze składnik w basie. Jak nie jest nic podane, to ma być pryma. Czyli tercja w basie, dźwięk A. No dobra, zacznijmy sobie od tego A. Co byśmy dali w sopranie? Nie wiem, spróbujmy cis. Brakuje nam jeszcze fis. Być w alcie. Fis, A, cis, no i E do tenorów. Mhm. Kolejny akord to dominanta taka z różnymi ciekawymi oznaczeniami. Ma być na septymie, czyli na dźwięku A. W tym wypadku A jest septymą, ponieważ nie ma prymy. To jest tercja, kwinta, septyma, nona. A, no, czyli powtórzony dźwięk w basie. Ehm, musimy jeszcze, brakuje dis F C. No to, żeby uniknąć tego ukośnego brzmienia półtonu, to najlepiej dać zmianę chromatyczną w tym samym głosie, czyli jak tutaj było fis, to tu niech będzie F. I jak tu było cis, to tu będzie C.
No i pojawia się tutaj pewien problem. Jak widać, mamy takie trochę jakby ukryte kwinty równoległe, to jest fis, cis, F, C. Jakbyśmy to zagrali, to, to będzie, no będzie, będzie słychać, że to kwinty równoległe. Spróbujmy tego uniknąć. No niestety y, musimy zmienić wtedy pierwszy akord, czyli zrobić tak, żeby cis było w jakimś głosie, no na pewno nie w sopranie, bo to inaczej zawsze to wyjdzie. E, czyli musi być jakby pod fis. Mm, zamieńmy sobie sopran z tenorem. Cis, C damy w tenorze, a E tutaj, i potem następny dźwięk to pewnie dis będzie. E, cis, C, a tutaj brakuje jeszcze dis. No teraz to już się nikt nie przyczepi, że tu jakieś są e, kwinty równoległe, no bo ich po prostu nie ma. <clears throat> Rozwiązujemy to na mm, tonikę. E, w basie mamy cztery na trzy, czyli A na G, więc tutaj no, raczej nie sprawi to nam większych problemów. Mm, Trzeba się zastanowić, czy tego basu nie dać oktawę wyżej, ale to zobaczymy, jak się będzie tam układała melodia dalej. No jak coś, to nie jest to bardzo trudne do zrobienia. Mm. Ok, tutaj mamy dźwięk chrom... Nie, to jest, to jest nona, czyli nona musi się rozwiązać na w dół. To jest dźwięk alterowany, więc to też powinno się rozwiązać w kierunku alteracji, jeżeli jest obniżenie, to w dół. I dis, no to jest dźwięk prowadzący, tutaj w sopranie nie może pójść inaczej niż na prymę toniki. E, znaczy o sekundę małą do góry w tym wypadku, bo to nie musi być akurat tonika w tym miejscu, no ale akurat tutaj jest. Gis, Hades, Dis. O, to będzie ciekawe, jak tutaj z tym sobie poradzimy. Gis ma być w, w basie. No tak, już jeden dźwięk jest. H, des, dis. Hmm. No, H najłatwiej będzie dać w tenorze. No a tutaj des, dis. Podwyższenie musi być nad obniżeniem, czyli tutaj byłoby des, a tutaj dis. No tak, tylko że robią nam się tutaj błędy, bo są takie oktawy równoległe. Co prawda ta jest, <laughs> to będzie oktawa podwójnie zwiększona, no ale mimo wszystko jest. No i tutaj E des to jest ruch o interwał zwiększony. No to nawet jeśli tam te oktawy są nieczyste, no to nie są obie czyste, no to ten interwał zwiększony no, psuje tutaj całe połączenie. Musimy inaczej te dźwięki ustawić. No, czyli no, nie zachowujemy tego dźwięku wspólnego, bo, bo się nie da. Mm.
W takim razie, żeby alt mógł zrobić jakiś dobry ruch, no to on musi pójść na, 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 na dis, wtedy będzie tak najbliżej w sumie. Dis, a des damy do tenoru, czyli będzie, będzie obniżenie pod podwyższenie, to się, to się zgodzi. No i H do, do sopranu. O. No i mamy, mamy ładnie. Jakby komuś to przeszkadzało, że w sopranie jest jakiś skok o kwartę, no to można go też zrobić wcześniej. Tutaj sobie rozbić N, H, na przykład dwie ćwierćnuty, no mamy jeden akord, byłoby to możliwe. Więc sopran śpiewa. No ale to tak, tak myślę, że to będzie, będzie też dobrze. Nie wiem, że jeszcze skok o kwartę nie jest czymś strasznie trudnym do zaśpiewania. E, molowa subdominanta A C E na prymie A. No teraz tak, te dysalteracje, to, tę dysalterację trzeba tak na zewnątrz rozwiązać, czyli to pójdzie na E, to pójdzie na C, a H pójdzie nam na A, bo brakuje nam jeszcze jednej prymy. Fis, Ice, C, E teraz. Ma być Ice w, tutaj akurat to jest pryma, tercja, kwinta, septyma, Ice w basie. Czy są jakieś tutaj dźwięki wspólne? No są. C, E. C, E. Zachowajmy, to zawsze jest najbezpieczniejsza opcja, przynajmniej w pierwszym, w pierwszym poszukiwaniu, że tak powiem, tych lokalizacji dźwięków. I brakuje fis. A fis do sopranu. No i dobra, dobrze. Teraz H, dis, fis. H w basie. Musimy uważać, mamy septymę. Septyma to jest E. E musi się rozwiązać w, no najlepiej w dół, albo po prostu nie może skoczyć. No i akurat tutaj potrzebujemy dis. W sumie ten krzyżyk nie jest taki do końca konieczny, bo on już jest w takcie. Mm, to się rozwiąże nam na H, a to na to zostanie nam na wspólnym dźwięku fis. No i teraz E, G, H. No tutaj ściśle sobie połączymy M, zachowujemy dźwięk wspólny, pozostałe głosy najbliższą drogą. Dis, dźwięk prowadzący pójdzie na M, Fis na G. Teraz E, G S H D. No tutaj będzie dużo dźwięków wspólnych. Mamy na prymie. Tak. Gis damy w głosie, który już śpiewa G, czyli w sopranie, żeby uniknąć ukośnego brzmienia półtonu. Tutaj mamy, damy D, tutaj H.
Teraz F A C na prymie. No to F, musimy znaleźć septymę, to jest septyma, to septymę w dół rozwiążemy. Gis pójdzie sobie do góry. Już mamy F A C. No w tym akordzie akurat możemy zdwoić tercję. Nie jest to nic złego, bo to jest trójdźwięk poboczny, więc tutaj tercję można zdwoić. I H dis F A. Aha, musimy dać F, kasownik F w basie, ma być na kwincie. Nie trzeba było kasownika pisać, bo już obowiązuje do końca taktu. H dis F A. No właśnie. Największy problem to jest to dis, który no nie może być, no A by miał niby najbliżej, ale tutaj się tworzy wtedy mm, sekunda y, zwiększona. To jest zabroniony ruch. Mm, więc chyba no, jedyną opcją, gdzie to dis może być, jest sopran. A dis to jest kwinta zmniejszona, więc to jest w porządku. Się robi tutaj trochę ciasno i chyba się to zmieścimy. No tak, bo tu jest H. No i jeszcze brakuje nam A. Elegancko. Rozwiązujemy to na tonikę. Pryma w basie, tutaj dźwięk prowadzący się wiąże do góry, H dźwięk wspólny i tenor nam zaśpiewa opóźnienie A na tercję pikardyjską gis. No to tak można byłoby rozwiązać to zadanie. Też tak zastanawialiśmy się nad tym basem, czy oktawę wyżej by się nie dało. Zobaczmy, że dałoby się to zrobić. Tutaj się ten bas mieści. Tu też, tu też, tu też, tu też. Tu by był unison. No i potem bas już musiałby pójść w dół, czyli od tego miejsca to już powinno być tak, jak jest tutaj to zapisane.